Witamy Was, dzisiaj jesteśmy na serwerze Multihard po raz drugi. Ja jestem dzisiaj z julgol2002, polecam jej kanał, polecałem w tamtym odcinku. No to może zaczynajmy. Przed chwilą była No, jak julgol wspomina, to się bardzo cieszymy.
Jej!
No to chodź na tą trójkę. Nie, dobra, już się zaczęła. Za chwilę będzie czwórka, piątka lub szóstka. O, kurde. Dlaczego ja jestem taki słaby w tym parkurze? Ale fajny team. Gości. O, na czwórkę, chodź.
Na czwórkę. No.
No, na czwórkę. Czwórka to jest jedna z moich ulubionych map, więc... Kurczę, po co ja to mówię? Już byłem...
Czy ty jesteś tutaj? Czy cię właśnie walę?
Gdzie ty? No, ty jestem dwie kratki od ciebie.
Czyli tam.
No dobrze. Mówisz. Bo tutaj jeszcze w pośrodku nas jest jeden gościu. Dobra, ja biegnę do mojej skrzyni.
Dobra.
Ok? Prosimy o subskrybowanie naszych kanałów. Kurczę, nie mam nic. Zabrali mi. Weź tą skrzynię tutaj. Tutaj.
Aha, dobra, to.
Mam drewniany mieczek.
Jej się nie da otworzyć.
Gdzie ty jesteś?
Ja jestem za tobą.
Jaki masz miecz?
Ja nie mam nic, nic w ogóle nie mam.
To trzymaj. To i to. A, i to. No chodź, bo tutaj widziałam gości.
Dobra, dzięki. A ty masz jakiś miecz?
Mam złoty. Chodź mi pomożesz. To jeden gościu. Chodź mi pomóż, mam lagi. Kurczę, jakie lagi.
A, pomóż, pomóż, pomóż!
Dobra, zabiliśmy go. O kurde, biegnie gościu.
Zabił mnie.
O ja. Wszedł gościu i robi rozróbę z żelaznym mieczem.
Rozwaliłeś go?
No to po mnie.
Masz z nim...
Perłą kresu się przeteleportowałem. No, zginąłem. Kurczę, blade. No, to było pierwsze.
Może piątka?
Chodź na szóstkę może.
Nie, dobra.
Na szóstkę.
Szóstka jest?
Kurczę, zaczęła się. Już nie będzie No, zapraszamy na ten serwer, będzie IP w opisie.
Nie ma.
U mnie zawsze jest IP w opisie. No, dlaczego ja tak wszystko mówię? Nie wiem, lubię mówić. Dobra.
Nie ma żadnej areny.
Coś mi się nie udaje, tak poza odcinkami zawsze dobrze skaczę, a teraz... No to będzie... Będziemy chyba nagrywali po dwie areny lub trzy. Kurczę, no jak widzicie, wywaliło mnie z serwera.
Mnie też wywaliło z serwa.
O, to będzie koniec. Pa.